Czujesz, że praca zabiera ci całe życie? A co jeśli powiem ci, że możesz pracować tylko 4 godziny tygodniowo i żyć jak milioner? Brzmi jak ściema? Zaczekaj, to coś więcej. Większość z nas utknęła w wyścigu szczurów. 9 godzin w pracy, korki, brak czasu dla rodziny. Znasz to, prawda? Ale Timothy Ferriss, autor 4-godzinnego tygodnia pracy, mówi jasno, to wcale nie musi tak wyglądać. Jego zasada jest prosta. Przestań pracować ciężej, zacznij pracować mądrzej. Zasada Pareto. 20% wysiłku daje 80% wyników. Ale to nie wszystko. Deleguj, automatyzuj, eliminuj zbędne rzeczy i skup się na tym, co naprawdę ważne. Ferriss nazywa to mini-emeryturami. Żyj wolniej już teraz, a nie na starość. Ale tu jest haczyk. To nie dla każdego. Jeśli chcesz zobaczyć efekty, musisz zainwestować czas w zmianę myślenia. To nie jest bajka o pracy 4 godziny w tygodniu. To strategia, by żyć lepiej. Masz odwagę ją wdrożyć? Teraz zatrzymaj się na chwilę. Co w Twoim życiu mógłbyś wyeliminować? Co delegować? Co naprawdę daje Ci radość? Napisz w komentarzu, co zmienisz, by żyć na własnych zasadach. I pamiętaj, Twój czas to Twój największy kapitał. Nie marnuj go. Jeśli chcesz wiedzieć więcej o tej filozofii, daj suba i kliknij dzwonek. Zmieniajmy życie razem. Do zobaczenia w następnym filmie.